Witajcie! Korea Południowa jest często nazywana azjackim tygrysem gospodarczym i to nie bez powodu. To wyjątkowy kraj, w którym najnowocześniejsze technologie doskonale łączą się z kulturą azjatycką. Teraz powiemy Wam, czym ten kraj zaskakuje. Po drugiej wojnie światowej, kiedy Korea Południowa stała się niepodległym państwem, gospodarka nie była tam dużo bardziej rozwinięta niż w najbiedniejszych krajach afrykańskich. Państwo z bardzo skromnymi zasobami naturalnymi stanęło przed trudnym zadaniem – zrobić coś z niczego. Koreańczykom się to udało. W ciągu zaledwie pięćdziesięciu lat z chłopskiej prowincji Korea Południowa stała się krajem drapaczy chmur, fabryk samochodów i zakładów produkujących niemal wszystkie towary na rynek zagraniczny. Stało się to możliwe dzięki temu, że Koreańczycy są niesamowicie ambitni. Przeciętnie ludzie pracują tu średnio pięćdziesiąt cztery godziny tygodniowo, a na wakacje mogą wyjechać tylko raz w roku, a poza tym co najwyżej na kilka dni. Wcale nie narzekają jednak na napięty grafik, a wręcz przeciwnie. Gdyby mieli więcej wolnego czasu, po prostu nie wiedzieliby, co robić. Aby jednak wykonywać swoją pracę efektywnie, chęci nie wystarczą. W każdej dziedzinie działalności potrzebni są wysoko wykwalifikowani specjaliści, a rząd Korei Południowej jest tego świadomy i dlatego intensywnie inwestuje w edukację. Bez względu na to, jak bardzo zapracowani są mieszkańcy Korei Południowej, ich dzieci są jeszcze bardziej zajęte. Koreańscy uczniowie uczą się od rana do wieczora, a potem muszą jeszcze odrobić lekcje. Prawie nie mają więc czasu na zabawę. Tak przyzwyczajają się do nauki, a nawet w wolnych chwilach zazwyczaj wybierają jakąś wysoce intelektualną aktywność. Wydatki na naukę w Korei Południowej należą do najwyższych i najszybciej rosnących na świecie, a kraj ten zajmuje pierwsze miejsce pod względem liczby studentów względem populacji. Jeśli w Europie kobiety aktywnie walczą z przejawami seksizmu i opowiadają się za naturalnym pięknem, a także przeciw narzucaniu pewnych standardów, to wszystkie Koreanki chcą wyglądać jak malowane. W tym kraju rodzice dość często prezentują dorosłym córkom nie iPhony czy samochody, ale silikonowe implanty piersi. Naturalność nie ma szans. W całej Korei przemysł chirurgii plastycznej jest więc bardzo rozwinięty, a na ulicy często można spotkać dziewczyny i chłopaków z bandażami czy w okularach przeciwsłonecznych po jakiejś operacji plastycznej. Potrzeba wiele wysiłków pod kątem marketingowym, by chirurgia estetyczna wydawała się przyjazna, łatwa i modna. Liczba chirurgów plastycznych w Korei Południowej w ostatnich latach prawie podwoiła się. Podczas gdy na przykład zmniejszyła się liczba kardiochirurgów czy specjalistów chirurgii ratunkowej.
Jeśli nadal można znaleźć Koreankę, która nie trafiła pod skalpel, to praktycznie nie spotkacie Koreanki bez makijażu. Nakładają one kilka warstw makijażu na skórę, zanim pokażą się komukolwiek na ulicy. Nawiasem mówiąc, mężczyźni również używają wielu kosmetyków, nie boją się też farbować włosów na bardzo odważne kolory. Na ulicach Seulu zobaczyć można wiele wyjątkowo pięknych i nieskazitelnych twarzy, których najprawdopodobniej nie zobaczycie nigdzie indziej na świecie. Korea Południowa słynie z wysokiego standardu życia, dobrej medycyny, długiego życia i technologii. Ostatnie badania wykazały, że kobiety w Korei Południowej będą żyć średnio dziewięćdziesiąt lat. Ten kraj wyprzedza dzisiejsze czasy. Dziś można na przykład spotkać tam roboty na lotnisku czy w restauracji. Niektóre z nich budowane są tylko dla zabawy, podczas gdy inne do wykonywania prac domowych czy ważniejszych zadań. W Korei Południowej wysoko opłacane są następujące zawody: adwokat, lekarz, sędzia, konsul, menadżer. Tacy specjaliści otrzymują dobre pensje i według koreańskich standardów są uważani za bogatych ludzi. Z łatwością mogą utrzymać siebie, swoje dzieci i do tego jeszcze rodziców. Nie wszystko w tym kraju jest tak piękne, jak mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Z drugiej strony Korea Południowa to bowiem kraj o dużej gęstości zaludnienia, ruchliwych ulicach i mieszkaniach w piwnicach, nawet w stolicy. Tutaj nazywa się to banjikha. Często w takich mieszkaniach prawie nie ma światła słonecznego, łazienka może nie mieć umywalki, a sufit jest bardzo niski. Z powodu pleśni w piwnicach czuć charakterystyczny, nieprzyjemny zapach, którego Koreańczycy próbują się pozbyć każdym możliwym sposobem. Życie w takich warunkach już samo w sobie stanowi problem, zwłaszcza latem, kiedy dochodzi do tego nieznośny upał i wysoka wilgotność. Pomimo postępu technologicznego przepaść między bogatymi a biednymi stale rośnie. Zwraca na to uwagę choćby O N Z, wskazując, że Korea Południowa jako jedenasta gospodarka na świecie powinna zapewniać obywatelom tanie mieszkania, a tego nie robi. Młodzi ludzie zmuszeni do samodzielnego zarobkowania często wprowadzają się do mieszkań typu banjikha, bo na nic więcej nie mają pieniędzy. I tak za ten wątpliwy standard muszą zapłacić niemal połowę swojego wynagrodzenia. Koreańczycy mówią, że bardzo wstydzą się przyznać mieszkania w piwnicy. To rzeczywiście duży problem w kraju, który pozornie stawia na ciężką pracę i sukcesy. Generalnie młodym Koreańczykom coraz trudniej znaleźć pracę i to pomimo tego, że w tym kraju jest najwięcej wykształconych ludzi. Z danych statystycznych wynika, że w kraju mieszka prawie milion bezrobotnych młodych, z czego tylko około sześć tysięcy osób znalazło pracę poza Koreą. To i tak dalekie od gwarancji naprawdę dobrej pracy, bo często wakaty są na niższym szczeblu. Rząd zdaje się tym nie martwić i tłumaczy to wręcz ucieczką od biedy.
Innym problemem wynikającym z tego poprzedniego jest skrajnie niski współczynnik urodzeń, a co za tym idzie wysoka śmiertelność i ogólne starzenie się ludności. Najnowszy wskaźnik w dwa tysiące dziewiętnastym roku wyniósł zero przecinek osiemdziesiąt osiem oczekiwanego dziecka na kobietę i stanowi jeden z najniższych wskaźników na świecie, ponieważ tempo reprodukcji populacji wynosi tylko dwa i jedna dziesiąta dziecka. Takie tendencje skłoniły władze republiki do przemyśleń. Uruchomiono programy rządowe, na które wydano już siedemdziesiąt miliardów dolarów. Tak stworzono niemal najwyższe na świecie zasiłki wychowawcze. Jeśli rodzice muszą pracować, istnieją prywatne i publiczne ośrodki opieki nad dziećmi. Koreańskie żłobki obniżają koszty opieki dla młodych rodzin. Czasem w kolejce czeka nawet setka dzieci. Jeśli jednak zarówno mama, jak i ojciec pracują, to w tej kolejce można szybko przeskoczyć do przodu. Kto ma dzieci, może liczyć na bezpłatny parking, pomoc przy organizacji mieszkania, a dzieci pod opieką jeżdżą transportem publicznym za darmo. Dla rodzin z dziećmi nie ma też podatku od zakupu samochodu. Rząd mówi, że opieka nad dziećmi nie jest już sprawą zupełnie prywatną. Koszt edukacji dzieci często okazywał się zbyt wysoki dla większości rodzin, więc zdarza się, że wyższe wykształcenie zdobywają tylko chłopcy, a dziewczęta ograniczały się do ukończenia szkoły ogólnokształcącej. Do tego warto dodać tendencję wysyłania dzieci do szkół prywatnych. W dwa tysiące dziewiątym roku wskaźnik ten wynosił aż siedemdziesiąt pięć procent. Często rodzice inwestują wszystkie oszczędności w dzieci, nie odkładając na własną starość. Dlatego w podeszłym wieku pozostają bez pieniędzy i wsparcia, bo młodzi muszą zarabiać, by żyć. To właśnie wysokie koszty edukacji są często powodem, przez który ludzie w Korei Południowej niekiedy unikają posiadania dzieci. Młodzi chcą najpierw polepszyć warunki życia, a dopiero potem wyjść za mąż lub w ogóle nie decydują się na związki. Podobnie jak w wielu innych krajach, kobieta może zostać zwolniona z powodu ciąży. Pomimo obowiązujących przepisów, rząd zezwala na roczny odpoczynek na opiekę nad dzieckiem i pomoc do tysiąca dolarów miesięcznie. To gospodarka klanowa w całej swojej okazałości, której zamknięty charakter nie pozwala na szeroki dostęp do miejsc pracy. Tylko trzynaście procent mieszkańców Korei Południowej pracuje w firmach zatrudniających powyżej dwustu pięćdziesięciu pracowników. Taki stan rzeczy powoduje problemy na starość. Według statystyk blisko połowa południowo-koreańskich emerytów powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia żyje we względnym ubóstwie. Do dwa tysiące sześćdziesiątego roku będą oni stanowić czterdzieści procent populacji. Podobna sytuacja miała miejsce ze względu na zbyt szybki wzrost gospodarczy, uważają koreańscy socjologowie. Wielu spośród biednych jest zmuszonych chodzić do świątyń, gdzie otrzymują darmowy obiad. Inaczej pozostałoby im żebranie. Tak więc ludzie w Korei są dotknięci bardzo nierównomiernym rozkładem dochodów.
Według Kyung Hyun Kima, profesora studiów wschodnioazjatyckich na Uniwersytecie Kalifornijskim, w dwa tysiące osiemnastym roku dziesięć procent Koreańczyków posiadało sześćdziesiąt sześć procent bogactwa narodowego, podczas gdy biedna część populacji posiadała tylko dwa procent. Pojawia się tutaj ważne pytanie, czy Korea Południowa będzie w stanie zmienić status quo, aby poprawić życie wszystkich swoich obywateli? To wszystko na dziś. Jeśli dowiedzieliście się czegoś nowego, podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach poniżej. Do zobaczenia wkrótce.